W dniu dzisiejszym odbywa się wcielenie ochotników dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej na szkolenie podstawowe. W tym momencie wcielamy około 130 ochotników, z czego połowa to są kobiety.
Zawsze o tym marzyłam. Nie zrealizowałam się zawodowo, ponieważ dzieci. <laughs> Poświęciłam się dzieciom, ale praca w wojsku da mi też stabilność, szansę na rozwój. Więc mam nadzieję, że mi się uda i tutaj zostanę.
W tym momencie to jest drugie wcielenie w 9. Olsztyńskim Batalionie Dowodzenia. Przed nami jeszcze jedno wcielenie, które odbędzie się w sierpniu. Przede wszystkim szkolenie podstawowe, czyli zobaczą, jak to jest być żołnierzem. Odbędą podstawy szkolenia wojskowego, podstawy obsługi broni, szkolenie z taktyki, medycyna pola walki, wszystko to, co żołnierz powinien wiedzieć.
Pani już wszystko ma w swoim koszyku?
Nie wiem jeszcze, <laughs> czy wszystko mam.
A co do tej pory udało się zebrać?
Jak widać, piżamy, bluzę, beret i skarpetki. Jeszcze nie wiem.
Miała pani wpływ na kolor?
Nie, nie miałam wpływu.
A beret pasuje, bo to ważna rzecz.
Tak, pasuje, pasuje.
Szkolenie trwa 27 dni, kończy się przysięgą wojskową, która już 3 czerwca. Blisko 100% dalej odbywa szkolenie specjalistyczne, które trwa 11 miesięcy. W czasie tego szkolenia również przechodzą do służby zawodowej.
Udało się dobrać mundur dobry dla pana?
Tak, bardzo dobry, wygodny. Plecak duży, fajny, wszystko się mieści, jeszcze miejsce zostało na swoje prywatne rzeczy, także
To pana pierwszy mundur?
pierwsze.
Jakie uczucia towarzyszą temu momentowi, kiedy się włoży to?
Jest okej, jest okej. Ludzie mili, żołnierze mili, także myślę, że będzie wszystko okej.
A jak to się stało, że pan znalazł się w wojsku dzisiaj?
Rodzina. Sam chciałem.
Trzeba powiedzieć, że żołnierz to jest żołnierz. Nie ma znaczenia, czy nosi mundur kobieta, czy mężczyzna, czyli generalnie wymagania są takie same. Oczywiście, jeżeli dochodzi później do szkolenia i do egzaminu z WF-u, są te normy nieco inne, ponieważ mamy troszeczkę inną fizjologię. Natomiast żołnierz jest jeden, niezależnie czy jest to kobieta, czy mężczyzna.
Jestem silną kobietą, dużo w życiu przeszłam, więc mam nadzieję, że sobie poradzę i będzie wszystko w porządku.